Czy wieniec adwentowy musi być okrągły? Z czego powinien być zrobiony? O tych zasadach nie miałeś pojęcia. Wynikają z wielowiekowej, przepięknej tradycji. Przygotowując wieniec adwentowy, warto pamiętać o tych zasadach. Niezbędne jest, aby w wieńcu znalazły się cztery świece. Ta ilość nie jest bez znaczenia. Świece symbolizują cztery niedziele adwentu. Nie bez znaczenia jest także kolor świec. Trzy fioletowe i jedna różowa. Świece odpowiadają kolorom liturgicznym. Świeca różowa zapalana jest w trzecią niedzielę adwentu i nazywa się ona Gaudete, czyli radujcie się. Wieniec powinien mieć także okrągły kształt. Nie z powodu estetyki, a symboliki. Okrągły kształt wieńca adwentowego rozumiany jest jako symbol okręgu ziemi i wieczności oraz jest symbolem Boga. Z czego powinien być zrobiony wieniec adwentowy? Najczęściej przygotowuje się go używając gałązek jodły lub świerku. Na kiedy należy przygotować wieniec? Wieńce adwentowe poświęca się w sobotę przed pierwszą niedzielą adwentu. Dziś można ten zwyczaj spotkać w wielu domach, kościołach i na ulicach miast.